Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym otwieraniu paczek na moim kanale. Już dawno tego nie było, od czasów TOC. Otwieramy sobie 5 paczuszek za 100 tysięcy. I nie liczymy na żadnego informa, bo informy są bardzo słabe. I w pierwszej paczce mamy Arturo Vidala, co jest dobrym trafem nawet. Coś jeszcze ciekawego w tej paczce. Chyba tylko Vidal. No haha, no a gdyby były te karty tutaj z Copa America, czy jakoś tak się nazywają. Kolejna paczka. Zawsze można trafić takiego Messiego lub Ronaldo, zwykłą wersję. I w kolejnej paczce mamy Siriju. Co nie jest? Ale mamy też Carvajala, Moratę, który wraca do Real Madryt. Coś jeszcze w tej paczce, Siriju też zapraszam oczywiście. Hulk? Nie, nie, coś mi się zdawało, nic ciekawego. I trzecia paczka i w środku mamy Casillasa, który grzeje obecnie na Euro ławkę. Też nie ma się co dziwić, że grzeje tą ławkę. Quaresmę sobie też weźmiemy, Casillasa też weźmiemy, chodź do nas. Coś jeszcze w tej paczce ciekawego, Pele, Ashley Cole, nic ciekawego. Dwie paczki do końca. I Alaba w środku. O, mamy informa, właśnie o tym mówiłem. To jest najprawdopodobniej najlepszy inform z tej drużyny tygodnia. Leonardo. No, zapraszam, jak już wpadłeś. Coś ciekawego jeszcze w tej paczce. Bolasie też zapraszam. I ostatnia lub przedostatnia, pogubiłem się, paczka. Griezmann na okładce i znowu Arturo Vidal. I chyba to już była ostatnia paczka. Oszczy John Terry, to jest nawet fajna paczka. Mario Gomez, Vidal. Coś jeszcze ciekawego. No nie, więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Trafiliśmy dwa razy Vidala, więc może być jak na taką słabą drużynę tygodnia. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Piona!